Gość Radia Jard.
Są z nami prezes R E A B A S Białystok Joanna Szeszko i trener naszych siatkarzy Łukasz Jurkojć. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przed nami czwarty memoriał Franciszka Ilczuka. Zanim porozmawiamy o samej imprezie, przypomnijmy może, kim był Franciszek Ilczuk.
Franciszek Ilczuk był trenerem tutaj w Białymstoku, w województwie podlaskim. Był nauczycielem, przede wszystkim wychowawcą młodzieży. Jego działania miały ogromny wpływ na rozwój siatkówki w naszym regionie. Był też jednym z propagatorów i organizatorem pierwszych na Podlasiu zawodów w piłce siatkowej plażowej. Znakomity trener, mentor. No i tutaj chcieliśmy upamiętnić jego postawę, jego wkład w siatkówkę białostocką i podlaską. I, i zaczęliśmy organizować właśnie memoriał Franciszka Ilczuka. W tym roku będzie to już czwarta edycja.
Kogo zobaczymy w weekend w Białymstoku?
No, w Białymstoku udało nam się w tym roku zaprosić naprawdę wyśmienitych gości. Tutaj też powiem, że przy bardzo dużej pomocy i współpracy ze strony pana prezesa Wojtka Winnika, prezesa Ślepsk Malow Suwałki, pewnie by się to nie udało, ale dziękujemy za to, że, że bardzo dużo nam pomógł. No i w tym roku oprócz właśnie zespołu z Suwałk, Ślepsk Malow Suwałki, zobaczymy Trefl Gdańsk i Bogdankę Luk Lublin.
No i będzie też nasz zespół, prawda?
No i oczywiście tak.
Jak ten rozkład jazdy będzie wyglądał?
Zaczynamy trzydziestego sierpnia, to już w najbliższy piątek, w Szkole Podstawowej numer pięćdziesiąt przy ulicy Pułaskiego dziewięćdziesiąt sześć w Białymstoku. Na tej sali również rozgrywamy swoje mecze, będziemy rozgrywać swoje mecze ligowe. Zaczynamy pierwszym meczem pomiędzy Bogdanką Luk Lublin a Trefl Malow Suwałki o godzinie szesnastej. Następny mecz osiemnasta trzydzieści w tym samym dniu zagra nasz zespół R E A B A S Białystok z zespołem z Trefla Gdańsk. Następnie kolejny dzień, trzydziestego pierwszego sierpień, to mecze, pierwsze mecze będą od godziny jedenastej i, i zagrają zespoły przegrane z pierwszego dnia turnieju, a o godzinie trzynastej zagrają zwycięskie zespoły o pierwsze miejsce.
A jest szansa, że w Białymstoku zobaczymy uczestników Igrzysk w Paryżu?
Tak, jest ogromna szansa na to. W każdym zespole tych, których do nas przyjadą zespoły, żeby rywalizować z nami, znajdują się olimpijczycy, nawet i złoci medaliści. Zwłaszcza tutaj mówimy o Z zespołu Suwałk, gdzie mamy Francuza, który, który zdobył złoty medal i mam nadzieję, że z tym medalem przyjedzie do Białegostoku.
Siatkówka mężczyzn to jest jedna z dyscyplin, gdzie właściwie możemy być pewni medali na każdej imprezie, tak jak choćby w Paryżu. W rankingu światowym jesteśmy na pierwszym miejscu, ale to dane jeszcze z czerwca. Mocno stoimy.
Tak, mocno stoimy i to od wielu lat i myślę, że jeszcze przez wiele lat będziemy cały czas mocni, bo widać, że, że te młode pokolenie, nawet tam U siedemnaście, U dwadzieścia, U dwadzieścia dwa, cały czas gdzieś są w czołówce i, i na każdej pozycji jesteśmy mocni, nie ma jakiejś, można powiedzieć, dziury. Jeśli patrząc w przyszłość, jedni odchodzą, nowi przychodzą, a ci nowi, którzy przychodzą, czasami nawet będą prezentować lepszy poziom od tych starych wyjadaczy.
Panie Łukaszu, jakie cele przed R E A B A S Białystok, bo to będzie pierwszy pana sezon u nas.
Tak, pierwszy sezon tutaj w Białymstoku, gdzie mogę poprowadzić drużynę na szczeblu pierwszej ligi. Cel dla nas będzie jasny, utrzymać pierwszą ligę w Białymstoku, bo tyle pracy, co zostało już włożone w ten klub, nie chciałbym, żeby, można powiedzieć, zaprzepaścić, bo z doświadczenia wiem, że bardzo trudno wrócić potem na, na poziom, poziom pierwszej ligi. Niektórym klubom już się to na przykład nie udało i, i gdzieś tam cały czas jest, są pozostali w tej, w tej drugiej lidze, więc no, robimy wszystko, żeby tutaj, można powiedzieć, kolejny sezon spędzić w pierwszej lidze. Jak już ten krok wykonamy, to się nie zatrzymujemy i idziemy dalej, idziemy po swoje. E, chciałbym, żeby taka wisienka na torcie była, była te, te play-offy, e, ale tak jak powiem, będę, będę powtarzał cały czas. Krok numer jeden, a potem będziemy patrzeć i stawiać krok numer dwa, ewentualnie krok numer trzy.
A na parkiecie pana zobaczymy?
E, mamy dwóch rozgrywających, skład jest już e, zamknięty. Tak, jeszcze butów na, na kołek, można powiedzieć, nie odwiesiłem. I, I mam nadzieję, że nie będę musiał ich zakładać w tym sezonie, bo jeśli nie doznamy żadnych kontuzji, to tego nie, nie przewiduję, żebyśmy, żebym musiał się pojawiać na, na boisku, ale no to wiadomo, jest sport, w sporcie są gdzieś tam kontuzje, czasami po prostu no, nie są one wymuszone przez, przez zawodnika naszego czy, czy trenerów, po prostu są przypadki takie, które, które no, nie pozwalają wyjść zawodnikowi na, na boisko, więc jest taka opcja, ale to, to ta ostateczność będzie.
Jak pan ocenia drużynę po sierpniowych sparingach? To już jest maks, wszystko, co zawodnicy są w stanie z siebie wykrzesać, czy to dopiero pokażą mecze ligowe?
Ja myślę, że my, nie wiem, czy nawet pięćdziesiąt procent jeszcze pokazaliśmy tego, co, co gdzieś tam potrafimy, bo no było widać ogromne zmęczenie chłopaków w tym okresie, gdzie, gdzie zaczęliśmy grać.
A!
Dosyć szybko zaczęliśmy okres przygotowawczy, dosyć szybko zaczęliśmy jakieś tam pierwsze granie.
E, Niestety w drugich sparingach, gdzie mieliśmy zaplanowane z Siedlcami, dwóch zawodników gdzieś tam narzekało na uraz, więc ja wolę dmuchać na, na zimne i odpuścić i mieć trzy, cztery, pięć dni wolnego, żeby jeden chłopak miał, niż ryzykować jego zdrowiem, bo są wszyscy potrzebni na ligę, więc ten sparring tak nie, nie do końca odzwierciedlał nasze, nasze możliwości. Teraz szykujemy się do tego tutaj memoriału. Wiem, że, że po prostu poprzeczka stoi bardzo wysoko, ale też wiem, że przeskakujemy poprzeczkę wyżej, idziemy krok dalej. Chłopaki teraz mieli kilka dni wolnego, więc te zmęczenie powinno puścić i jestem przekonany, że będziemy prezentować już wyższy poziom niż w sparingach z Siedlcami.
To przypomnijmy raz jeszcze, w piątek spotykamy się gdzie i o której.
W piątek, znaczy gdzie? Hala Szkoły Podstawowej numer pięćdziesiąt, ulica Pułaskiego dziewięćdziesiąt sześć w Białymstoku. I zaczynamy od godziny szesnastej trzydzieści, szesnastej, przepraszam, pierwszy mecz. No ale dobrze, żeby przyjść troszeczkę szybciej, żeby zająć sobie najlepsze miejsce.
Gośćmi Radia Jard byli prezes R E A B A S Białystok Joanna Szeszko i trener naszych piłk siatkarzy Łukasz Jurkojć. Pięknie dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Gość Radia Jard.